W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że tym światem rządzą dwie zasady. Naszym życiem rządzą dwie zasady. I jednej jesteśmy świadomi i mówimy o niej wszem i wobec na każdym kroku, a drugą tak trochę pomijamy. Pierwsza zasada nazywa się wolna wola. I w ten sposób sobie wszystko tłumaczymy, tak? Kto mi broni imprezować całe życie, kto mi broni robić to, co chce, moja sprawa, moje życie, bla, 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 bla. I bardzo często z tego sobie robimy wymówkę, żeby na przykład nic nie robić, żeby siedzieć w piaskownicy całe życie, no bo przecież moja sprawa, mój wybór, dajcie mi spokój, będę chciał, to będę siedział w piaskownicy. No i, i, i to się zgadza. Zgadza się jak najbardziej, masz prawo siedzieć w piaskownicy całe życie, nie wychodzić z niej, to jest twój wybór. I ja też często sobie w taki sposób to tłumaczyłem, wszystkie moje, dużo moich poprzednich wyborów, tych takich egoistycznych, które, w których chodziło tylko o moją przyjemność, o komfort i wygodę, to sobie mówiłem, no przecież wolna wola, nikt kto, kto mi broni, żyję jak chcę. Tylko jest jeszcze druga zasada i jakimś, jakimś cudem o niej akurat zapomniałem. <laughs> Mianowicie, że wszystko, co z siebie dajemy, do nas wraca i że wszystko ma swoje konsekwencje. Czyli oczywiście, że masz prawo przebimbać całe życie, oczywiście, że masz prawo pić na przykład alkohol codziennie, czy tam brać narkotyki, zdradzać i tak dalej. Wolna wola, chcesz zdradzać? Stary, nikt ci nie broni. Zdradzaj sobie każdą dziewczynę. Chcesz kraść batoniki? Kradnij. Chcesz oszukiwać? Twoja sprawa, możesz, nikt ci nie zabroni. Ale na tym świecie wszystko ma swoje konsekwencje. I prędzej czy później wszystko do ciebie wróci. I z jakiegoś powodu o tym nie pamiętałem już, nie? Tylko patrzyłem na to, że było przyjemnie i wygodnie, ale zapomniałem o tym, że za ileś lat to do mnie wróci. No i wróciło. No i to nie był przyjemny moment, jak do mnie wróciła świadomość, że przez to, że na przykład nie zrobiłem porządku z moimi pragnieniami seksualnymi i pozwoliłem moim pragnieniom seksualnym rządzić mną przez x lat, no to na pewnym poziomie straciłem te x lat. Teraz, żeby było jasne, i to nie jest, ja nie mam poczucia, że straciłem, w sensie, jak to powiedzieć, ja to sobie już wybaczyłem, o inaczej. Z jednej strony, tak, uczciwie przyznaję, że przez to, że nie zapanowałem nad moimi pragnieniami seksualnymi, straciłem w przybliżeniu tam paręnaście lat. Dajmy na to dziesięć lat życia straciłem, ale w kontekście straciłem, że to nie przyniosło zbyt dużego pożytku dla ogółu ludzi, nie wniosłem w ten sposób zbyt wiele pożytecznej wartości w życie ludzi, bo w te dziesięć lat mogłem stworzyć jakiś biznes, który by faktycznie, realnie ulepszył ten świat. Mogłem te dziesięć lat przeznaczyć na coś faktycznie efektywnego, produktywnego, na czym skorzystaliby inni ludzie.
I na, no nic takiego nie stworzyłem, korzystałem tylko ja, chodziło tylko o moją przyjemność i w tym kontekście straciłem, zmarnowałem te dziesięć lat. W innym sensie ja to sobie wybaczyłem, no bo rozumiem, że taką miałem drogę, nie obwiniam się za to, takie musiałem po prostu przejść lekcję. I oczywiście gdybym jej nie przeszedł, to teraz bym się nie dzielił tym doświadczeniem, więc ja widzę, że to ma swoją wartość. Być może ta wartość jest taka, że teraz być może ktoś inny nie zmarnuje tych dziesięciu lat, bo ja mogę mu o tym powiedzieć. Więc z pewnej, stro- z pewnej strony straciłem, z innej nie. Natomiast to jest właśnie kwestia tych konsekwencji. Wszystko ma swoje konsekwencje i wszystko do nas wraca. Więc to nie jest tylko tak, że mamy wolną wolę. No jasne, że mamy, możesz robić co chcesz. No ale jak będziesz kradł batoniki, no to prędzej czy później wylądujesz, no wiadomo gdzie, na dołku, tak? I tak dalej. Jak będziesz zdradzał partnerki czy partnerów, no to, no to, to też będzie miało swoje konsekwencje. I dlatego tak ważne jest to, co my robimy z naszym życiem. Ja sobie kiedyś tych pytań nie zadawałem, jak miałem dwadzieścia lat, bo wydawało mi się, że tam chcę jeszcze całe życie przede mną. I to był mój błąd. Błąd, nie błąd, że ja w wieku dwudziestu lat nie zadawałem sobie pytań, czy ja wykorzystuję mój czas na sto procent. Co ja chcę zrobić z moim życiem? Do czego doprowadzą mi obecne decyzje? Czy te decyzje, które ja teraz podejmuję, gdzie ja będę za dziesięć lat, za pięć lat, jeżeli dzisiaj podejmuję takie decyzje? Jeżeli dzisiaj jest dla mnie wa- najważniejsza jest dla mnie impreza, yy, przyjemność fizyczna i tak dalej, i tak dalej, to jak będzie wyglądało moje życie za pięć lat? Nie, ja sobie nie zadawałem takich pytań, dlatego za pięć lat wyglądało tak samo i nic się nie zmieniło. Dopiero zaczęło się zmieniać, jak zacząłem sobie zadawać te pytania i zacząłem zastanawiać się, jak mogę zacząć najlepiej wykorzystywać mój czas i co, jakie mam zacząć podejmować decyzje, żeby w przyszłości wróciło do mnie jak najwięcej tego, co dobre, co pozytywne i tak dalej. Czyli widzisz, my patrzymy tylko na wolną wolę, że możemy robić co chcemy, ale zapominamy o tym, że i tak wszystko do nas wróci. Wszystko. I teraz my nie mamy kompletnego pojęcia ze skali, że każda myśl do nas wróci. To nie jest, że każdy uczynek. Każda myśl, stary, do ciebie wróci. Każda negatywna myśl wróci do ciebie. Tylko że no nie, nie od razu za chwilę, czasem za pięć lat, za dziesięć lat. Wszystko do nas wróci. Każda decyzja, każda myśl. Wow! I dopiero my, w momencie, jak sobie zdajesz z tego sprawę, tak bardzo człowiek pokornieje i dziesięć razy się zastanowi, zanim komuś coś obieca, zanim coś powie, zanim zrobi coś nieuczciwego. <clears throat> No bo jak już wiesz, że wszystko do ciebie wróci i to zwielokrotnione, no to w tym samym momencie dochodzi do ciebie, no nie warto być nieuczciwym, nie warto być niemiłym, nie warto być, nie warto nie dotrzymywać słowa i z drugiej strony warto jest być człowiekiem, który jest całkowicie radosny, pozytywny, zawsze dotrzymuje słowa, jest maksymalnie uczciwy. Po prostu się nie opłaca bycie nieuczciwym, no bo to i tak do ciebie wróci.
Różne filozofie, różne religie różnie to nazywają. W, chrześci- w chrześcijaństwie mówi się to tą metaforą siewcy, że co zasiejesz, to wróci.
Ale jakby chodzi o to samo.
Na wschodzie znowu wytłumaczą ci to konceptem karmy, że, że karma wraca, więc nieważne jak to nazwiesz, ale no tak, wszystko do ciebie wróci. <clears throat> Więc to nie jest tak, że mamy nieskończony czas. Z jednej strony mamy całą wieczność, no ale z drugiej strony, wiesz, im dłużej siedzisz w piaskownicy, tym trudniej jest z niej wyjść. To też jest brak decyzji, też jest decyzją. Czyli oczywiście, że nikt ci nie każe wychodzić z piaskownicy, szukać wyzwań w życiu, rozwijać się. Tylko za pięć lat będzie ci trudniej wyjść z tej piaskownicy niż teraz. Więc oczywiście, że możesz wziąć się za siebie dopiero za dziesięć lat. No ale będzie ci jakieś tysiąc razy trudniej niż jak teraz też ci będzie trudniej. Trudno, bo już jesteś przywiązany do piaskownicy, ale za dziesięć lat będziesz tysiąc razy bardziej przywiązany. Więc brak decyzji o rozwoju tak naprawdę jest decyzją, żeby się nie rozwijać. Nam się wydaje, nie, to jeszcze nie dzisiaj, zrobię to za tydzień, odłożę ten temat za rok, wezmę się za siebie za dwa lata, no, no spokojnie, spokojnie. Ale to jest właśnie rezygnacja z rozwoju i to jest wybór tego, żeby się, żeby stać w miejscu, czy tak naprawdę, żeby się cofnąć. Tylko my tego nie widzimy, że brak decyzji o rozwoju jest decyzją o tym, żeby się cofnąć. My nie chcemy tego wiedzieć, bo to jest takie niekomfortowe, bo to by oznaczało, że każda decyzja ma znaczenie. Uuu, że nawet decyzja o zobaczeniu serialu to jest ważna decyzja. Co zrobię z tą godziną? I co to będzie za serial? Czy to będzie serial, który, spra- który cię osłabi, bezbrutalny i tak dalej. Czy to może jest serial, który sprawi, że będziesz lepszym człowiekiem? I czy faktycznie przeznaczenie godziny czasu na ten serial to jest najlepsze, co możesz zrobić z tą godziną czasu? Czy może mógłbyś spędzić ją produktywniej? No ale jaki dwudziestolatek sobie takie pytania zadaje? Czy ta godzina jest maksymalnie produktywna? Jak najlepiej wykorzystać każdą godzinę mojego życia? Jak zrobić najlepszy użytek z całego życia? No w życiu, no w ogóle wywalone, no, hulaj duszo i tak dalej. No tylko, że jak ma trzydzieści czterdzieści lat, to do niego wraca. Nagle widzi, w jakim jest miejscu w życiu, gdzie są inni, jest takie, o kurde, chyba trochę przebimbałem. I oczywiście każdy moment jest dobry, żeby się za siebie wziąć, nie? Nie użalamy się, tak jak ja, nie użalałem się nad sobą, że przebimbałem dziesięć lat, wziąłem odpowiedzialność, no przebimbałem, no i co, no i mam się użalać, no nie wiem, to biorę się do roboty. Nazywając rzeczy po imieniu, my chcemy być wiecznymi dziećmi. Trzeba się do tego przyznać, tylko to jest trudne, bo jaki tam trzydziestoletni, czterdziestoletni czy pięćdziesięcioletni facet przyzna, że jest dzieckiem? No żaden. Nie, nie. I widzisz, że jest taka iluzja. Nam się wydaje, że jeżeli ktoś ma ciało pięćdziesięciolatka, to znaczy, że ten człowiek jest dojrzały. No właśnie, że okazuje się, że niekoniecznie. Jak, jak jest trzylatek, jak, jak dziecko ma trzy lata, no to to jest dziecko. Ale jak ten człowiek będzie miał pięćdziesiąt lat, tam czterdzieści, no to znaczy, że jest dojrzały. No nie, bo tam w środku dalej może być trzylatek. I teraz puenta jest taka, że w większości przypadków ludzi, którzy nas otaczają, Otaczamy się ludźmi, którzy mają dojrzałe ciała, że widzimy samych dojrzałych, dorosłych ludzi. Ale w większości przypadków wewnątrz tam jest cały czas pięciolatek, który jest na etapie walczenia o swoje zabawki, konkurowania z innymi, strachu, że się coś nie uda, bicia się o kobiety, udowadniania czegoś innym, robienia wszystkiego, żeby dobrze wypaść, stresowania się, reagowania emocjonalnego, dążenia do zysku, patrzenia tylko na siebie i tak dalej, i tak dalej. To jest mentalność przedszkola przecież. I większość osób mentalnie jest dzieckiem. Ma ciało trzydziesto-, czterdziesto-, pięćdziesięciolatka, ale mentalnie jest cały czas dzieckiem. I to nie jest przyjemne, żeby się do tego przyznać. To nie było dla mnie przyjemne przyznać się przed sobą, że w wieku tam trzydziestu paru lat mentalnie jestem dzieckiem. No ale gdybym się do tego nie przyznał, no to bym nie rozpoczął procesu stawania się tym dojrzałym, dorosłym mężczyzną, człowiekiem. Najpierw trzeba się przyznać, kurde, ja chyba jednak jeszcze trochę dzieckiem jestem. Jeżeli ja się przejmuję tym, co ludzie o mnie pomyślą, jeżeli ja się stresuję, jak wypadnę, jeżeli ja reaguję emocjonalnie, jeżeli ja krzyczę na innych ludzi, sorry, ale to jest oznaka bycia dzieckiem. Jeżeli zdarza nam się na kogoś krzyknąć, jeżeli zdarza nam się wyładowywać złość na kogoś, jeżeli zdarza nam się reagować emocjonalnie, to, to, nie jest, to, to, to nie jest jeszcze oznaka bycia dorosłym, dojrzałym człowiekiem. Dorosły człowiek panuje nad swoimi emocjami. Nie krzyczy na ludzi, nie obwinia ich, nie zastrasza, nie reaguje emocjonalnie. Jeżeli jeszcze nam się zdarza reagować emocjonalnie, to jeszcze mentalnie jesteśmy dziećmi. No i sorry, no taka prawda, no to jest fakt, no z tym się nie dyskutuje. I to nie jest przyjemne, bo nagle iluzja znika, bo nam się zdawało, nie jestem taki dorosły, mam trzydzieści czterdzieści lat, no przecież no bardziej dojrzałego ode mnie nie ma. No okazuje się, że nie, że no ja chyba jeszcze trochę to, to jak nie mam kompletnego pojęcia, to znaczy być dojrzałym, dorosłym człowiekiem. I to jest trudny moment, no ale no nie dojrzejemy, czyli, przy, czyli wracając do kwestii z początku, my tak naprawdę nie chcemy dojrzeć. I ten rozwój polega po prostu, to jest proces dojrzewania. Tylko że nie do końca chcemy dojrzeć, my byśmy chcieli być w tej piaskownicy. I potem wychodzi na to, że trzydziestolatek siedzi w piaskownicy. Mamy dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć lat i cały czas siedzimy w piaskownicy. Kłócimy się o zabawki i tak dalej, i tak dalej. I się dziwimy, że coś nie działa w naszym życiu. Ojejku, no bo ja się stresuję, bo to nie działa, bo tam nie działa. No stary, no nie działa, bo siedzisz w piaskownicy. Masz trzydzieści pięć lat i cały czas siedzisz w piaskownicy. Nie dziw się, że nie działa. <laughs>